Jak chcecie płacić klientom sto złotych za otwarcie konta?
Ja zawsze pamiętam, przypomina mi się ta historia o tym człowieku, nazywał się Jones w południowej Ameryce, gdzieś w dżungli.
He was in some sort of funny cult.
I to była jakaś, jakiś kult, sekta religijna.
Zapłacę tobie i twojej żonie, a potem znajdę twoją matkę i jej też zapłacę.
He got nine hundred fifty people.
On znalazł sobie dziewięćset pięćdziesiąt osób.
And they drank poison cordial to commit suicide.
I oni wszyscy wypili a, truciznę, żeby się, a, żeby umrzeć.
Et chaque
A co miesiąc za używanie karty?
Jak prawdziwy twardziel.
If he could find nine hundred fifty people who want to kill themselves,
Jeżeli on był w stanie znaleźć dziewięćset pięćdziesiąt osób, które były przygotowane na to, żeby się zabić,
do you think you could find three people in all of Poland who want to make some money?
Czy jesteście w stanie znaleźć, myślicie, że znajdziecie trzy osoby w Polsce, które chciałyby zacząć zarabiać pieniądze?
Come on.
Tobie też zapłacimy. Aż sto złotych za otwarcie nowego konta wydajesz i zarabiasz.
A, wspaniały biznes. Ja buduję ten biznes. pięćdziesiąt list, nazwisk na listę. dwieście dopiszę jeszcze po południu.